Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. W poprzednim odcinku wybudowałem tą wioskę. No i tak jak mówiłem, dzisiaj pora zająć się zbudowaniem jakiejś drogi po tej górze. I tutaj, w tej takiej dolince, można zbudować coś podobnego. No wiadomo, nie identyczne, ale też jakąś kolejną taką wioskę. Także zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę. A ja zabieram się za budowanie. To będzie ta droga, tak, zwykła krajowa droga, nie jakaś szeroka, zwykła, zwykła taka droga. Tutaj jeszcze kawałek bym ją poprowadził prosto, jeszcze kawałek może. Okej, a dalej to już sobie może iść slalomem jak tam chce. Okej, jakby ją tutaj na początek poprowadzić? No gdzieś chyba trzeba by lekko w tą stronę. Oczywiście no na razie to będzie krzywe, ale zaraz będę się tym zajmował, żeby to jakoś troszeczkę ładniej wyglądało. Okej, coś takiego. <laughs> Super, super. No na razie to za dobrze nie wygląda. No i teraz dalej gdzieś myślę, że tędy by można. Tutaj będzie chyba w miarę łagodnie. Myślę, że tak, ale gdzieś... No w sumie gdzieś już w tych okolicach trzeba by zrobić jakiś taki zakręcik. Pójść może troszkę w drugą stronę. Chwilka, jakby to... No gdzieś tu, gdzieś chyba tu. Znowu zakręcik. Jakoś tak, tak i tak. Okej, i po drugiej stronie zjazd. Zjazd też jakąś serpentynką chyba trzeba by zrobić. Yy, zrobię sobie to jakoś tak. Tutaj w ten sposób. Oczywiście to jakoś tam fajnie, łagodnie będzie. Yy, zakręcik teraz tutaj i wjeżdżamy sobie już na proste tu. Teraz trzeba zająć się, no właśnie, tym, żeby to jakoś tutaj ładnie wyglądało, więc jakoś tak fragmentami będę sobie próbował tutaj robić jakieś to wyrównanie pochyłe, czyli to by trzeba zaznaczyć gdzieś tak powiedzmy dotąd. Wyrównanie pochyłe, okej, no i to już w miarę dobrze idzie. Zaraz jeszcze pewnie tym pędzlem tutaj jakoś się pobawię, żeby to, żeby no teren w okolicach wygładzić. Teraz gdzieś tak, gdzieś tak dotąd. Gdzieś tak dotąd chyba, wyrównanie pochyłe. No właśnie, to weszło teraz na taką górkę, ale to zaraz się będzie jakoś pędzlem jeszcze poprawiało. Teraz, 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 tutaj jakoś trzeba by zrobić wyrównanie pochyłe. Powiedzmy, że gdzieś tak dotąd. Zakręt sobie osobno zrobię. Okej, coś takiego. Bo nie wiem, czy jak tak zaznaczę ten zakręt, to czy tu się coś dziwnego nie stanie? Nie, no tak naprawdę nie ma tragedii. Ewentualnie jeszcze sobie złapałbym ten punkcik i jego lekko obniżył. Ok, myślę, że dużo lepiej tak będzie. To już mamy łagodnie. No i teraz tutaj podobnie, czyli, czyli ten fragmencik, tak, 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 tak i gdzieś tak dotąd, wyrównanie pochyłe. Ok, chociaż tu jest jakoś tak strasznie stromo. Nie, mi się wydaje, że to by trzeba chyba jednak ręcznie tutaj zrobić jakoś, o, to żeby było niżej, to troszeczkę niżej i dopiero do tego jakieś wyrównanie pochyłe. O, dobra, coś takiego. I teraz stąd To sobie zaznaczę w tamtą stronę, gdzieś tak do tego miejsca. Wyrównanie pochyłe, ok. I teraz ta droga będzie jakaś bardziej łagodna. Będą tutaj mogły jakoś samochody normalnie wjeżdżać. Na samej górze to nie musi być tak wysoko, to powiedzmy, że może być troszeczkę niżej. Ten punkcik, ten punkcik chyba też troszeczkę niżej. Okej, tak, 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 tak. No i teraz została jeszcze ta strona. Yy, czyli zaznaczę sobie jakoś tak gdzieś, no dobra, dotąd, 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 wyrównanie pochyłe, ok, tutaj jest w miarę dobrze. Yy, tutaj jedziemy dobrze, ta końcówka mi się nie podoba, ale to już, to już jeszcze raz tak zrobię i powinno być dobrze. Ok, ok, ok i jeszcze to wyrównanie pochyłe. Ok, no i myślę, że pięknie będzie, dadzą radę jakoś tędy wjechać, nie, nie powinno być problemu. No i teraz właśnie jeszcze to takie wygładzenie, żeby to jakoś przy okazji wyglądało. Tutaj sobie tego dosypię troszkę, ok, po tej stronie jakoś wygładzić. No wiadomo, tam nie wszędzie będzie jakoś idealnie gładko, ale to przynajmniej zawsze troszkę ładniej będzie wyglądało. Ok, tutaj troszkę, tak, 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 no. Yy, gdzieś tu jeszcze na początku, tu sam początek, ale to już powinno być w miarę dobrze. Tutaj troszkę to zepsułem. Yy, tutaj troszkę to zepsułem, chwilka. Tu powinien być w ogóle chyba jeszcze równy teren. O, właśnie, tu powinien być równy teren, a te drogi to raczej powinny być, to znaczy ta droga powinna być do wysokości terenu. Okej, okay. Dużo lepiej, no. Także to mamy. Pięknie, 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 pięknie. No i teraz trzeba by zrobić coś jeszcze z tą drogą. Tu powinna jakoś sobie wchodzić. No i tu się już kończyć będzie, no bo nigdzie dalej raczej już nie będzie szła. Chyba że jakaś, nie wiem, ale to może jakaś mniejsza, jakby co, jakbym tu chciał jeszcze coś budować, ale to zobaczymy. Ta droga krajowa raczej w tej wiosce się będzie kończyła. Poprowadzę ją sobie gdzieś może tak tutaj przy tej górze. Okej, po tej stronie już raczej nic nie będę budować, po prostu tu się coś, to duże nawet. To chyba dosyć duże będzie, no zobaczymy. To sobie niech gdzieś tak idzie tutaj i co, zakończymy ją jakimś rondem? Myślę, że rondem można by zakończyć. Yy, takim, okej, może być takim rondem zakończone, tylko to rondo bym sobie zrobił z jakiejś innej drogi? Chyba z innej, z jakiejś takiej autostradowej, a może nawet z takiej rampy autostradowej, okej. Myślę, że tak wystarczy. Jeden pas, jeden pas, więcej raczej nie potrzeba. Więcej raczej nie potrzeba. Jeszcze tutaj bym sobie może to troszeczkę wygłu... Nie tak, co to, co to było? Yy, tutaj, do tej drogi jakoś. Okej, w ten sposób. Pięknie, pięknie, pięknie. Yy, tutaj też raczej nic nie będzie już stało. Yy, dalej. Tak, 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 tak. I tutaj dotąd. Ok, tak powinno wystarczyć. I teraz jakąś może główną drogę wjazdową do tego miasteczka, to już większe miasteczko, na pewno większe niż to będzie, tak. To na pewno będzie większe. Teraz jakąś taką drogę może troszeczkę inną, na przykład taką dużą drogę z pasem zieleni.
Gdzieś bym sobie stąd złapał z tego punktu i wprowadził gdzieś tak dotąd. No dobra, gdzieś tak dotąd, tylko jeszcze ten fragmencik sobie może wyburzę. Kawałeczek, kawałeczek go oddam i teraz, teraz, tu bym chciał mieć jakiś zakręcik. Myślę, że może być pod kątem dziewięćdziesięciu stopni nawet. I teraz dalej. Dalej sobie niech to gdzieś w tą stronę idzie i właśnie tak jak mi ta linia tutaj podpowiedziała, mogłoby się to nawet połączyć z tym rondem. Tak, tak, tak. Halo, linia, gdzie jest? Tutaj jest linia, tak i tak. Okej, dobra. Tak myślę, że to może być. I teraz od tej głównej drogi też myślę, że właśnie w takim stylu te drogi bym zrobił z tymi drzewkami w środku. Tu z jakimś odstępem może od tej głównej drogi, tylko też nie za dużym, żeby jednak coś się zmieściło. Okej, coś takiego na przykład. Coś takiego. I teraz z tej drogi wewnętrznej jakaś taka dróżka dalej. Stąd, okej. Jakiś dodatkowy wjazd też by się przydał, to zaraz zobaczymy, którąś z nich się po prostu połączy. Okej, po prostu to połączę, będzie też jako taki przejazd. Dalej, tutaj jeszcze coś, tutaj jeszcze coś, nie wiem, w ten sposób. Dobra, w ten sposób to jeszcze kawałeczek dalej, też jakoś nie za daleko. Oczywiście kratki coś za bardzo nie działają, ale to już chyba przez tą drogę, nie wiem. Wyburzę to i jeszcze raz po prostu zrobię tutaj tak i tak. Okej, jest dobrze. Jest dobrze, tego chyba nawet... A dobra, połączę, niech, niech tutaj też jakieś kratki będą. No i pięknie mamy to wypełnione. Jeszcze tu jest troszkę miejsca, ale na razie się zajmę może tym, tym środkiem. Jakieś połączenia dodatkowe czy coś? Nie, to już tutaj jest z rondem połączone. Jeszcze ewentualnie, o, w tym miejscu takie połączenie, tu żeby jakieś fajne kąty powychodziły. Okej, dziewięćdziesiąt stopni do tego, no. Yy, także tyle połączeń powinno wystarczyć i teraz zacznę sobie może, może od wody, wiecie co, od wody zacznę. <laughs> To, to jednak jest dosyć ważne. Yy, tutaj pod tym położę sobie te rury, tu jakoś pod tą główną drogą w ten sposób i tutaj jedna jeszcze taka rura, ten teren też sobie od razu nawodnię, bo pewnie coś tutaj jeszcze będzie. Okej. Tak i tak, jakąś taką wieżę ciśnień gdzieś tutaj na górze można by postawić, nie jedną, myślę, że trzy mogą być, raz, dwa, trzy. Ok, i teraz to całe trzeba podłączyć tutaj, do tego. Do tego te wieże będą potrzebowały też prądu, więc jakiś wiatraczek niech sobie tu mają. A jeśli chodzi o prąd dla mieszkańców, jeśli chodzi o prąd dla mieszkańców, to to jakby to zrobić? Nie wiem, może jakąś elektrownię słoneczną?
Geotermalną? O, nie wiem, czy coś takiego w ogóle w tym mieście stawiałem, ale w sumie czemu by nie? Tylko nie wiem, czy na samym wjeździe. Yy, tutaj, tutaj raczej jakieś mieszkania będą. Jeśli taką elektrownię bym chciał gdzieś dawać, to raczej w tej okolicy. Yy, to raczej w tej okolicy. Zrobiłbym sobie taki tutaj wjazd. Coś takiego. I tu jakaś nawet drobna strefa przemysłowa by mogła być. To zobaczymy, jak to dokładnie wyjdzie. Yy, ale na razie to sobie tą elektrownię geotermalną tutaj gdzieś postawię. Yy, do tego od razu, yy, na przykład obok tego jakieś centrum recyklingu. Niech tak będzie, spalarnię. No nie powinno tamtym przeszkadzać jakoś bardzo, no więc niestety, ale jedną taką spalarnię sobie postawię. No i dalej gdzieś tą siatkę też tutaj można by powiększyć za tą spalarnię. Tutaj gdzieś w ten sposób, dalej może jeszcze. Tu jakoś tak za tą elektrownię. Tędy jakaś droga, tak i tak. No to by mogło być teoretycznie kawałeczek bliżej. Raz, dwa, trzy. To by mogło być tu. Okej, dobra. To niech będzie tu jeszcze tylko... Co tutaj? Aha, ścieków nie ma. Dobra, zaraz ze ściekami. Zaraz ze ściekami będę robił. Już, już, już. No to wam dam, bo gdzie indziej to za bardzo tego nie ma wylewać. Także, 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 także. No chyba obok tej spalarni po prostu. O, dobra, niech to tu będzie. To sobie oczywiście podłączę, podłączę, podłączę. Okej, pięknie. Yy, czyli produkujecie mi tutaj prąd, yy, z śmieci wywozicie, ścieków się pozbywacie. Yy, teraz jeszcze ten prąd trzeba by przesłać jakoś tam w stronę tych mieszkań, więc coś takiego tutaj i tutaj. Okej, a ci się już jakoś powinni podłączyć, jak, jak tutaj coś powstanie. Na razie sobie coś takiego zrobię. Yy, pięknie, czyli będą powiedzmy samowystarczalni. No tak. Raczej powinni sami sobie dać tutaj ze wszystkim radę. Yy, tylko jeszcze, może zacznę od tych fabryk. Zacznę od tych fabryk i to chyba nie będą jakieś strefy rolne. To nie będą strefy rolne. Jeśli chcecie strefy rolne, to możecie sobie jechać do sąsiedniej wsi, do sąsiedniego miasteczka i tu jakieś takie drobne y, zakłady są. Także zapraszam tutaj tych mieszkańców, którzy chcieliby w ten sposób pracować, a tutaj raczej jakieś takie, no taki zwykły, standardowy przemysł. Tutaj gdzieś przy tej drodze w ten sposób. Dobra, może być nawet, no troszkę bliżej tego, najwyżej tam się jakieś sklepy da. Przy tej drodze może już nie za bardzo, na tej wjazdowej też nie, no to nie musi być wielkie, no ile osób tutaj będzie mieszkać, nie wiem. Zaznaczę sobie strefę, żebyśmy mogli potem sprawdzić. Jak sobie przypomnę, to, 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 to sprawdzimy, ile ludzi tutaj mieszka pod koniec odcinka. Okej, czyli to mamy i teraz chyba większe budynki, tak? Tutaj były takie serio malutkie.
Ale wydaje mi się, że w tych okolicach mogły, mogłoby być coś większego, więc tutaj te środki sobie jakoś na pewno wypełnię. Jeśli chodzi o to przy tej ulicy, myślę, że tak, tutaj, no tu już za, za dużo ich nie będzie jeździło, tak? To mimo, że to jest droga krajowa, no ona się tu kończy, więc to nie jest droga krajowa. Taka droga krajowa jak mamy tu, że, że serio, to jest dojazd tam do kilku wsi. No tak naprawdę dużo tutaj, no nie wiem, wielki ten ruch jest? Nie, nie jakiś wielki. Więc no to na pewno nie jest to samo. To już jest na samym końcu gdzieś, także to nie będzie problemem. To nie będzie problemem. Okej, widzę, że się pięknie tutaj budują. Yy, od razu porobiłbym może przy tej drodze jakieś większe sklepy, tu żeby się oddzielić od tego przemysłu. Yy, jakoś tak, no taka handlowa ulica, główna ulica miasteczka, niech będzie w jakichś sklepach. W takim razie tych budynków mieszkalnych tutaj bym się pozbył. Ok, tutaj niech jeszcze będzie. Po tej stronie, od strony mieszkalnej można by zrobić jakieś mniejsze na przykład sklepiki. Ok, ok, tutaj jakieś biuro sobie może stać. Tutaj na tej drodze też jakieś biura. Tu na rogu biura, ok, tutaj też coś takiego. I tam kawałeczek. Kawałeczek jakoś tak dotąd. Okej, więcej biur chyba nie chcę, myślę, że tyle wystarczy. Tu jeszcze ewentualnie jakieś małe sklepiki, żeby mi nie mieszkali przy tej drodze. O, tutaj też coś takiego, tutaj już też jakieś mniejsze, na zakręcie oczywiście sklepiki. Yy, jeszcze ścieżek nie porobiłem, zaraz mi się tu pobudują i będę musiał ich wyprosić, no ale cóż. Yy, dobra, tutaj na zielono, tutaj na zielono, przy tym, przy rondzie, co ja tu chcę mieć przy rondzie? Chyba sklepy, dobra, niech to już będzie po prostu w tych sklepach. Strasznie dużo sklepów tu będą mieli. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł <laughs> na tak małej powierzchni tyle sklepów. Nie, to mi się nie podoba. Zamiast tych sklepów, to znaczy tu już niech będą, zamiast tych sklepów, yy, niech tutaj się po prostu więcej ludzi wprowadzi. Trudno, mogą żyć przy tym rondzie, to nie jest jakieś wielkie rondo, znaczy jest duże, ale ruchu raczej nie będzie. Ruchu raczej nie będzie. Yy, Okej, czyli wy mi się tutaj budujecie i teraz jakąś klinikę na pewno chciałbym tutaj mieć. Yy, gdzieś na przykład... Gdzieś na przykład tutaj, okej. Okay. Cmentarz można postawić gdzieś tu na skrzyżowaniu na wjeździe, niech będzie. I do tego obok krematorium. Dobra, na wjeździe niech mają takie rzeczy. Dalej, straż pożarną, coś większego. Można teoretycznie coś większego, w razie czego będą tam jeździć, jak, jakby była taka potrzeba. I ją bym postawił chyba gdzieś tutaj na wjeździe na tą strefę przemysłową. Myślę, że tak, będą mieli bliżej od razu w tamtą stronę. Z policją raczej nie będę szalał, raczej jakiś zwykły posterunek tutaj też gdzieś na wjeździe. Okej, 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 dalej.
Dalej, szkoła podstawowa też się przyda gdzieś tutaj na tym skrzyżowaniu, proszę bardzo. Szkoła średnia, gdzie jest najbliższa szkoła średnia? Tutaj dopiero w Sierokowicach, ale to... To znaczy mam jeszcze pomysł, jak poprawić ten transport, bo tu coś ostatnio mówiłem, że a tutaj jedna linia idzie tak, druga tak, że to jest wszystko bez sensu. Mam nadzieję, że w tym odcinku uda się jeszcze, jeszcze to troszeczkę poprawić, także tam będą jeździli do szkoły średniej. Tu im takiej nie zbuduję, okej, i jeszcze pewnie chcielibyście mieć tutaj jakiś park, ewentualnie parking, ale nie no, jakiś park może wam tutaj na skrzyżowaniu postawię jeden i coś, coś mniejszego. Coś mniejszego, na przykład gdzieś, gdzieś tutaj. Okej. Powiedzmy, że dwa takie parki wystarczą. Chyba że jeszcze jakieś parkingi. Nie, to jest małe miasteczko, raczej parkingów nie potrzeba gdzieś tutaj na wjeździe. Dobra, czyli to mamy. Jeszcze może bym zrobił coś, żeby jednak na te strefy przemysłowe mieli jakiś prostszy dojazd. No żeby nie jeździli mi tą drogą krajową, tylko niech już mają tutaj jakieś połączenie tędy. Okej, coś takiego. Czemu mają niby nie przejeżdżać tędy? Dalej, ścieżki tu jeszcze chciałem zrobić. Stąd, tylko to już bez przyciągania. Ścieżka stąd do tej drogi. Okej, stąd do tej drogi. No właśnie, się sklepy popsują, ale to zaraz najwyżej nowe się tam jakieś zbudują. Tu jeszcze można do tej drogi krajowej, jeśli ktoś bardzo by potrzebował sobie podejść. Nie wiem, czy, czy gdzieś jeszcze potrzeba. Tutaj jakiś taki skrót. O, dobra, niech mają. To jeszcze można troszeczkę bliżej tutaj do tej spalarni. Tamto, tamto nie, dobra. Może nie ruszyłem jakoś tego. Tu w ogóle jeszcze jakieś fabryki by można zrobić. O, proszę bardzo, niech, niech mają gdzie pracować. Dalej, tu jeszcze jest miejsce. Tu jest jeszcze miejsce na kolejne fabryki, więc taką drogę gdzieś dotąd sobie bym jeszcze zrobił i chyba więcej nie, ewentualnie tu jeszcze coś. Okej. Dobra, tyle powinno już tego przemysłu naprawdę wystarczyć. Tu jeszcze kawałeczek, o, tu się jeszcze wybudujcie, to całe w przemyśle, to całe w przemyśle i tutaj, i tutaj ścieżka stąd dotąd. Okej, dobra, czyli to powinno na razie wystarczyć. Tutaj to rondo mi się nie podoba, to rondo trzeba jakoś ozdobić, bo to słabiutko wygląda z tym jednym drzewkiem w środku. Coś takiego? Okej, dobra, myślę, że to fajnie będzie wyglądało. Tak, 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 tylko żeby naokoło tych drzew nie było, żeby to jednak było tak, że one są posadzone w tym rondzie i, i nigdzie więcej. Okej, tak, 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 tak.
No dobra. Na pewno ciekawiej to będzie wyglądało. Jeszcze chyba takiego ronda nie mamy w mieście z tymi drzewami, także zawsze, yy, zawsze coś, coś, coś takiego nowego. Okej, okay. Mniejsza z tym. Tu jest jeszcze troszkę miejsca i na to osiedle, czy na tą część osiedla zrobiłbym sobie jakiś wjazd, może tutaj z ronda właśnie, tylko to też bym chciał mieć tą taką drogą, o, yy, tą taką drogą z drzewkami. Dalej, tutaj jeszcze kawałeczek. Okej, stąd, stąd tak. Jakieś podłączenie, tu może być jakieś takie zwykłe skrzyżowanie właśnie, gdzieś tak dotąd. I teraz, czy to jakoś wyjdzie? Wyjdzie, no pewnie, o. I chyba nigdzie dalej by tego nie trzeba, no chyba że tu jeszcze jakiś fragmencik. No można spróbować. Można spróbować na przykład tu zrobić jakiś wjazd, tylko to bym raczej chciał mieć na prostej drodze. I teraz zakręcik i jakaś taka dróżka, tak, i teraz może tym. Tak i tak. No dobra. Yy, dobra, dobra, niech to tak zostanie. Podłączenie do ronda nie, chyba tutaj nie będzie potrzebne. To może wyburzę, o. Dobra, niech, niech tak będzie i w tym miejscu to ja raczej bym już zrobił jakieś mniejsze domki, tylko o, niech to będzie na trzy kratki, niech one się jakieś takie super wielkie nie robią. Yy, tylko na trzy kratki, tutaj, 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 dobra, tutaj nawet na dwie mogą być w niektórych miejscach jakieś takie domki mniejsze. Tutaj pod te sklepy, tak, to sobie może wymarzę jeszcze, to sobie wymarzę, pięknie. I teraz jeszcze dalej, tutaj trzeba by to zamalować, zapisywanie, ok, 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 ok. Ok, dobra, <laughs> zapisało się. Tu jest krzywo, tak, tu jest krzywo, więc może po tej stronie już więcej tych domków nie będę robić, ewentualnie jeszcze po tej stronie. Tylko to, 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 to bym chciał mieć mniejsze, dobra, niech tutaj na te dwie kratki będzie. Tak, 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 tak i tutaj dalej już na trzy. Po tamtej stronie zaraz to wymarzę. Yy, Na tym zakręcie to też już nie. Ewentualnie jakiś mały sklepik jeszcze, czy tam kilka małych sklepików. O, taki sklepik, tutaj coś. O, coś, coś na pewno tutaj się zbuduje. Zobaczymy, zobaczymy co to będzie. Yy, tylko jeszcze, oni zapewne nie mają wody. No właśnie, tutaj jeszcze można by tej rury kawałek dać. Okej. Okay. Ten teren może jeszcze minimalnie bym wyrównał, tak? Tutaj wjadę bardziej w tą górę i teraz zrobię wygładzenie tak, żeby tego nie było tak widać, tak jak przedtem. Okej. Dobra, czyli tutaj mamy coś takiego i teraz niech oni się w takim razie budują, a ja muszę pomyśleć o tym transporcie. To znaczy na razie to i tak będzie dosyć proste, bo mamy w te okolice autobus, tak? I co tutaj trzeba zmienić? To zabrać im ten przystanek.
I poprowadzić go gdzieś tutaj. Aha, tylko że przez... No, no nie, no to niech on sobie... Znaczy niech ta linia sobie tędy jedzie, tak? Dalej. Gdzieś tędy. No i tu jakiś trzeci przystanek. Więcej raczej nie. Wjeżdżamy i wyjeżdżamy z miasteczka, tak? Na strefie przemysłowej nie, to sobie już jakoś podejdą. Yy, tylko teraz ci będą pewnie bardzo smutni, bo im zabrałem autobus. Yy, także yy, tutaj jadąc, yy, jadąc tędy, wjeżdżacie sobie tą drogą i zatrzymujecie się gdzieś pod szkołą, tak? A w sumie wracając zatrzymujecie się też pod szkołą. Tu jest szkoła, no ale tu. I chyba ten jeden przystanek na tą całą wieś powinien wystarczyć. Tylko jeszcze jedna rzecz, bo jak dobrze pamiętam, ja tu ostatnio zmniejszałem ilość autobusów, żeby tutaj tylko dwa jeździły. Stop. Yy, szczegóły dotyczące linii. osiem pojazdów. Dobra, widzę, że to się zwiększyło, także niech te osiem pojazdów sobie tędy jeździ. Yy, powinno być dużo lepiej. Obsługuję, obsługuję to teraz dwa takie miasteczka. Yy, tylko właśnie tutaj, jak, jak ktoś nie wie, to tutaj jest to bardzo bez sensu zrobione. Tu jakaś linia jedzie, ta się tu kończy. No, no nie, tak, tak nie może być. Chciałbym zrobić, żeby w tych Sierokowicach był taki punkt przesiadkowy. Yy, w okolicach tej stacji kolejowej, żeby się kończyły te wszystkie linie autobusowe, no i żeby się jakoś rozjeżdżali, a nie, że to jest po całym mieście, czy co to jest. Ile to ma ludzi w ogóle? osiem tysięcy, ło, to dużo jest. Nawet powiedzmy. Hmm, Okej, tu w ogóle są jacyś ludzie, no są. Ci mi też narzekali na hałas, tak? Także może zacznę właśnie od tego, że pozbędę się mieszkańców z tych okolic. Z tych okolic się pozbędę mieszkańców jakoś gdzieś tak dotąd, tutaj po drugiej stronie też, no trudno, narzekacie na hałas, więc już nie będziecie narzekać na hałas. Yy, tak, tak, tak i dotąd, ło. I teraz oni wszyscy stąd wychodzą, no i, no i cóż, yy, muszą szukać gdzie indziej mieszkań. Yy, a tu w takim razie biura myślę, że będą zadowolone z tych nowych miejsc. Yy, no i teraz, no i teraz tą drogę trzeba by jakoś połączyć sobie z tym. Taki wyjazd niech tutaj będzie, na pewno łatwiej będzie zawracać tym autobusom. No i zacznijmy właśnie od tej czerwonej linii, czyli tej linii na te, na te takie no, wioski, którymi się właśnie zajmowałem i to niech jedzie sobie właśnie pod, no, pod, pod to, co, co to jest, stacja kolejowa <laughs> dokładnie. Pod stację kolejową niech to sobie jedzie. W ogóle mamy tu coś ciekawego, jeśli chodzi o jakieś autobusowe węzeł przesiadkowy, autobus kolej jednoszynowa. Dobra, nie będziemy kombinować chyba z jakimiś takimi większymi rzeczami. Następnie tutaj mamy jakąś lokalną linię, to, to ja bym ją troszeczkę może skrócił, znaczy nawet nie wiem, czy ją trzeba skracać. Po prostu niech ona jedzie też tędy, żeby, Żeby się mogli przesiąść. No i dobra, niech ona tam wjeżdża jeszcze w to osiedle. Yy, tak, tak, tak. I wracając, też niech się tutaj zatrzymuje, w tym miejscu. Yy, czerwona linia to tylko wjeżdża. Do tego mamy jeszcze taką jasną niebieską linię, która jedzie aż w tamtą stronę. To jest bez sensu. Ta jasno-niebieska linia powinna... W ogóle ona jedzie gdzieś stąd, ona jedzie z tej części miasta. Z tej dużej części miasta. To jest bez sensu, żeby ona przejeżdżała przez Sierokowice, a następnie do tej ukrytej wioski. No bez sensu to jest, także do widzenia, do widzenia. I zamiast robić jakieś takie dziwne rzeczy, ileż, jak to jest tutaj poplątane? Bez tego, bez tego, no właśnie, tu jest tyle tych przystanków. Co tu się dzieje? Nie wiem, co tu się dzieje. Yy, dobra, chyba wszystkie. I teraz ta linia to też jest taka linia, która tylko dojeżdża tutaj do miasta. Yy, ona tutaj tylko dojeżdża, chwilka. Ona tu tylko dojeżdża. Więc nie ma sensu, żeby jeszcze jakoś dziwnie jeździła po całym mieście. Chwilkę, czy tutaj jeszcze jakieś przystanki są, których nie usunąłem? Tak, tu jest jeszcze jeden przystanek i teraz ona powinna zawracać sobie na tym rondzie. Nie, zgubiłem ją. E, zawraca pewnie tu gdzieś. O, dobra, jedzie tu, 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 tu. No tak, bo tu sobie znalazła wcześniej zawracanie, więc nie, nie, nie. Jedziesz do Sierokowic na ten przystanek któryś z tych. Okej, może być ten. No właśnie, jedziesz tu, zatrzymujesz się przed dworcem kolejowym, tak, wszystko jest dobrze, no, a potem już się mogą tą miejską linią porozjeżdżać, gdzie tam chcą. Yy, ale teraz nie mamy żadnej komunikacji do tej wioski, tak? Yy, nie mamy żadnej komunikacji, więc tutaj zrobię sobie po prostu yy, jeszcze jedną linię, która, tak jak przedtem, gdzieś w tych okolicach będzie miała przystanek. No i znowu jedzie do Sierokowic, nie objeżdża całego miasta, tylko <laughs> zatrzymuje się pod dworcem i jedzie z powrotem do Sierokowic. Tutaj taki przystanek na wjeździe, gdzieś przy rynku i proszę bardzo. No i teraz mam nadzieję, że to będzie miało wszystko jakiś troszeczkę większy sens. Nie wiem, czy to będzie lepiej działać, ale na pewno w teorii, no, no tak to powinno <laughs> być, tak? A nie jakieś dziwne, poplątane linie. Myślę, że w ten sposób to, to będzie lepiej. Dobra, wróćmy jeszcze na chwilkę do tego nowego miasteczka. Co tutaj się porobiło? Co tu tak pusto w ogóle? Coś pusto tu. Trzeba chyba będzie jakiś drzewek dosadzić. Już, już, już. Jakieś takie drzewka bez żadnego parku, po prostu, żeby tu troszkę bardziej zielono było w tej przestrzeni. Okej, tutaj jakoś też, gdzie tam się uda, to niech się te drzewka posadzą. Tutaj jakoś naokoło też, między fabrykami. Dobra, żeby to jakoś oddzielić. Ile my tutaj mamy ludzi? Bo miałem sprawdzić. tysiąc trzysta. No, nie jakoś, nie jakoś super dużo. Wiecie co, żeby jeszcze się troszeczkę ludzi wprowadziło, ale to już naprawdę końcóweczka.
Za dużo ich tutaj nie będzie, ale zrobię sobie taką polną drogę gdzieś, gdzieś stąd. I tutaj jakiś taki zakręcik. Tutaj jakieś takie drugie. Okej. I, i niech tutaj jeszcze ktoś mieszka tak na, na takim uboczu, jakieś pojedyncze domki. O, coś takiego. To jest, tu jest może krzywo, to tutaj nie, bardziej tak, tak. No nawet troszkę tych domków tutaj będzie. Ale wiadomo, tłumy tu raczej mieszkać nie będą, sklepu im nie zrobię, niech sobie tam już chodzą. Tu, tu pewnie będą chcieli przechodzić, więc można by jakąś ścieżkę yy, tutaj zrobić bez przyciągania, tak. I sobie możecie tędy jakoś przechodzić. Dobra, budujecie się, czy się nie budujecie? To w ogóle jest w strefie, można tą strefę powiększyć. Niech też mi liczy tych ludzi. Woda powinna być. Okej, teraz już będzie. Prąd może nie być. Proszę bardzo, budyneczek. No więc to się zacznie budować. Może się uda w następnym odcinku zobaczyć, a nie, już się nawet budują. No, także powstało coś takiego, powstało coś takiego z tą piękną, nie wiem czy piękną, ale z taką fajną dojazdową drogą, nawet, nawet jakiś ruch tu jest, troszkę, troszkę ich tu jeździ. No dobra, bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, no i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!